Pan! Przepraszam, laudetur, laudetur. Tak dynamicznie, bo chcę mówić o czymś, o czym już kiedyś powiedziałem, stojąc na pięknym nabrzeżu przy swoim hotelu w dalekim Ziguinchorze w prowincji Casamance, Senegalu, dżungla, rzeka. Mówiłem o radości z czytania komentarzy w pisowskich, w prawicowych gadzinówkach, typu, że DoRzeczy, Salony dwadzieścia cztery. Niestety, mimo że producent wypikał co mógł, i tak nam to zrzucono. Więc powiem tak. Kiedy czasem mi się nudzi, nie mam co czytać, a rzadko nie mam, przeważnie mam nadwyżki czytania, zaglądam do komentarzy. Dwa ulubione miejsca to wykop, różne fora incelskie, ale uwaga, nie o tym chcę dziś mówić, tylko Salon dwadzieścia cztery, DoRzeczy, niezależna wpolityce, jedno Sakiewiczy, komentarze. Interesują mnie tylko komentarze, kiedy ludzie wchodzą w sobą w spór. Jest to zupełnie cudowne. Tam nikt, nikt nie dyskutuje, choćby nawet ostro, ale merytorycznie. Jest ty rudy zdrajco, ty wrono, ty świnio, ty, ty Ży, Żydzie i Niemcu. No przecież u mnie się też pojawiają komentarze do mnie, ty Żydzie, ty, ty Niemcu, ty agencie i tak dalej. Dlaczego oni tak mają? To jest jedno jedyne pytanie. Tam nie ma innej polemiki. Ktoś jest Żydem, zdrajcą, agentem, komuchem, dzieckiem komuchów, et cetera. To jest, przecież to jest zupełnie cudowne. Nawet w tych niby intelektualnych, typu Salon dwadzieścia cztery DoRzeczy, bo to, to jest ten ich szczyt, to jest śmietanka, gdzie produkują się Ziemkiewicze, Lisicki, który przecież gromi papieża, bo on sam, on wie lepiej. Co, a papież dla niego jest heretykiem, zezwalając na jakieś błogosławieństwa Parchoma, et cetera. Więc proszę Państwa, wulgarna agresja, beznadziejna, pozbawiona smaku. Powiem wam, tekst agresywny, czy nawet wulgarny, może być też czasem zabawny, jakoś groteskowy. Oni nawet nie są zabawni, są beznadziejnie, wiecie co? Prymitywni, prostaccy, wieśniaccy. Tak jak prymitywna, prostacka, wieśniacka jest ta wersja populistycznej prawicy i fundamentalizmu wieśniacko-katolickiego, która za nimi stoi. Jest to wielkie, zabawne G, ale poczytajcie sobie czasem te komentarze. Ty Żydzie, twoja matka się puszczała z tym, tym, ty komuchu, ty zdrajco. Nie stać ich na nic lepszego, wiecie co? I to jest pewna nadzieja. Tego typu głupota, tak, tego typu ówno intelektualne zawsze przegrywa w dłuższej mierze. Ramen, proszę Państwa.